Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak stworzyć playlistę na YouTubie. Najpierw wchodzimy w przeglądarkę i na YouTube'a. Następnie logujemy się na nasze konto. Kliknęłam dowolną piosenkę, która jest mi proponowana i na dolnym pasku nacisnęłam Dodaj do, utwórz album. Tam wpisałam nazwę albumu, jaką chcę, żeby nosiła playlista. Wybrałam kolejną piosenkę, nacisnęłam Dodaj do, a w propozycjach znajduje się nazwa albumu, który przed chwilą utworzyliśmy. Powtórzyłam to samo z trzecią piosenką. Kiedy naciśniemy w górnym lewym rogu, powinna znajdować się nazwa naszej playlisty. Możemy dodać kolejne utwory do niej. Gdy wpiszemy tytuł lub autora, propozycje pojawią się na dole. Możemy wybrać jeden lub więcej i je dodać. Możemy również zmienić ustawienia naszej playlisty na prywatne i będzie ona widoczna tylko dla nas oraz kolejność, w jakiej utwory będą odtwarzane. Możemy również sprawdzić, w jakiej kolejności będą leciały piosenki. Możemy ją dowolnie zmieniać. Gdy skończy się jedna piosenka, automatycznie zacznie lecieć kolejna. To wszystko. Chciałabym jeszcze tylko zaznaczyć, że playlistę możemy tworzyć nie tylko z piosenkami, ale z wszystkimi możliwymi filmikami.